Piątym Mistrzostwom Świata Dzieci z Domów Dziecka, które tu na Stadionie Miejskim Legii Warszawa imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego odbędą się piętnastego i szesnastego lipca. Serdecznie witam zgromadzonych przedstawicieli mediów, a także naszych gości. Bardzo serdecznie chciałbym powitać pana Janusza Samela, dyrektora Biura Sportu i Rekreacji Urzędu Miasta Stołecznego Warszawy. Dzień dobry, witamy. Witamy również pana Jerzego Mendale, dyrektora handlowego, członka zarządu Continental Opony Polska. Witamy panią Annę Mioduską, prezes Fundacji Legii. Witamy pana Jakuba Kwiatkowskiego, rzecznika prasowego Polskiego Związku Piłki Nożnej. Pragniemy również powitać pana Tomasza Deptułę, zastępcę dyrektora w Departamencie Komunikacji Społecznej Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Jest z nami również Tomasz Kłos, sześćdziesięciodziewięciokrotny reprezentant Polski, mistrz kraju wraz z L K S-em Łódź. Witamy również zawodników reprezentacji Polski Dzieci z Domów Dziecka, a także selekcjonera naszej reprezentacji Krzysztofa Kota. Witam Was, panowie. Na początek proszę o zabranie głosu Marcina Misiaka ze Stowarzyszenia Nadzieja na Mundial, organizatora Mistrzostw Świata Dzieci z Domów Dziecka.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za przybycie na naszą konferencję prasową. Na początek chciałbym powiedzieć dwa słów, kilka słów o idei, o tym, jak to się wszystko zaczęło. Otóż jest to dobry moment, ponieważ w tym roku mamy piąte Mistrzostwa Świata. Nikt z nas nie wierzył, że przez pięć lat będziemy mogli kontynuować tak wielki turniej, z roku na rok coraz więcej drużyn. A wszystko zaczęło się znacznie wcześniej, w roku dwa tysiące dziesiątym, jako bardzo skromna, mała inicjatywa. Zorganizowaliśmy Mistrzostwa Mazowsza, na które zaprosiliśmy kilka drużyn spoza naszego województwa. Nikt nie przypuszczał, że te dzieciaki mają aż tak wielką pasję, żeby grać dalej, żeby zdobywać kolejne tytuły. Wiedzieliśmy, że musimy kontynuować tę ideę. Zorganizowaliśmy Międzynarodowe Mistrzostwa Polski, następnie Mistrzostwa Europy, a kolejne zawody to już były Mistrzostwa Świata, więc na początku chciałbym podziękować wszystkim tym, dzięki którym te mistrzostwa mogły się odbyć. Dla nas to wielki zaszczyt, że możemy w Polsce gościć tak wielką imprezę i tak wielu znakomitych zawodników.
I to jest coś, o czym chciałbym, żebyście wszyscy Państwo pamiętali, że w Polsce można zorganizować wielki turniej pełen radości, pełen pasji, pełen nadziei. Turniej, który w tej chwili jest coraz większy, rozwijamy się w kolejnych krajach, o czym powiem za chwilę. W tym roku doszło do nas dwóch nowych ambasadorów mistrzostw. To jest Grzegorz Krychowiak i Kamil Glik, wielcy zawodnicy, którzy również wspierają naszą, naszą ideę. Jest nam, jesteśmy bardzo dumni z tego powodu. Mamy nadzieję, że sukcesy sportowe naszych ambasadorów będą czymś, co będzie inspirowało naszych zawodników, którzy biorą udział w tych mistrzostwach. W tym roku e, mistrzostwa odbędą się piętnastego i szesnastego lipca na tym pięknym stadionie. piętnastego lipca wszystkie wydarzenia rozgrywamy na boisku bocznym. szesnastego lipca przenosimy się na boisko główne i tam będą rozgrywane już mecze, mecze pokazowe, mecze finałowe i szesnastego lipca właśnie zapraszamy wszystkich do kibicowania młodym sportowcom, którzy biorą udział w mistrzostwach. Tutaj nasze mistrzostwa, które odbywały się już nie tylko w Polsce, tak jak wspomniałem, idea rozwija się międzynarodowo. W tym roku mieliśmy okazję współorganizować Mistrzostwa Tajlandii razem z Ministerstwem Sportu Tajlandii. Ponadto odbyły się Mistrzostwa Niemiec. Planowane są kolejne mistrzostwa w kolejnych krajach. Widać, że ta idea podoba się na świecie i myślę, że za kilka lat to lista krajów, w których odbywają się mistrzostwa, będzie na tyle długa, że ciężko mi ją będzie wymienić podczas konferencji prasowej. Ale mistrzostwa to też dobry moment do podsumowania. W naszych zawodach wzięło udział już blisko tysiąc młodych sportowców z całego świata, trzydzieści sześć krajów. I to jest właśnie dowód na to, że w Polsce może się odbyć tak, tak fajne przedsięwzięcie. Poproszę kolejny slajd. To, co przygotowaliśmy w tym roku, to mecz pokazowy. W poprzednich latach rozgrywaliśmy mecz Polska kontra reszta świata. W tym roku chcieliśmy nawiązać do takiego zabawnego antagonizmu między telewizją a internetem. I na tych zawodach będzie można obejrzeć, jak grają gwiazdy internetu. Tutaj można na fotografii dostrzec popularnego Adbustera, obok Tomasz Oświeciński.
Zobaczymy, jak sprawdzą się na boisku. Wstęp oczywiście na całe zawody jest wolny, więc zachęcamy wszystkich do oglądania. Będzie można również obejrzeć streaming z tego wydarzenia w internecie. Myślę, że może być to ciekawe wydarzenie również ze względu na piłkarzy, którzy będą brali udział w, tych, w tym meczu. Przyjadą do nas wielkie gwiazdy światowej piłki. Powie o nich później Tomasz Kłos. Ja tylko powiem, że wystąpią w roli jokerów, będą wspierać jedną i drugą drużynę na mistrzostwach. Kolejna atrakcja, którą przygotowaliśmy dla kibiców, to targ śniadaniowy. Chcielibyśmy, żeby dzieci, które biorą udział w mistrzostwach, mogły zaprezentować kuchnię krajów, z których pochodzą. Więc nie tylko kibice, ale też piłkarze, który, którzy grają w zawodach, będą mogli przekonać się, jak smakują potrawy z innych krajów. Myślę, że to może być ciekawe wydarzenie dla wszystkich, którzy, którzy przyjdą na, na stadion. Przypomnę jeszcze, że mecz finałowy, mecze finałowe będą rozgrywane od godziny czternastej, czternasta trzydzieści finał. O godzinie trzynastej trzydzieści będziemy zapraszali wszystkich chętnych na, na to, żeby zdobyć ciekawy autograf naszych gwiazd. No i z mojej strony to wszystko, ale chciałbym jeszcze na koniec podziękować wszystkim organizacjom i partnerom, które, dzięki którym te, ta, ta impreza może się w ogóle odbyć. Pozwolicie Państwo, że przeczytam